Cześć, siemanko, z tej strony Fergusoncare, witam u mnie na kanale w grze Assassin's Creed Valhalla, gdzie chcę wam już na samym początku powiedzieć, że coś zmaściłem i tyle. Bo mieliśmy wątek z tym ziomkiem, piliśmy z nim wódeczkę, czy tam browarek. Okazało się, że kurde, rano ja się obudziłem i on nie żył i zostaliśmy posądzeni o zabójstwo. I <clears throat> w międzyczasie wskoczyło nam zagadki i wskazówki. Spotkaj się z druidem Halewydem w tej oto chacie. Ja nagrywałem materiał ogólnie, już było 38 minut, ja tu już byłem cały spocony, roztargniony, prawie komputer już mało brakło. Dobrze, że nie mam tutaj nigdzie okna, tylko jest za green screenem, więc musiałbym go <clears throat> wytargać i przenieść. Ale stwierdziłem, że usunę ten materiał, przeczytam, o co tu chodzi i jest taka akcja. Klikamy sobie tutaj, interakcję i Johnny nas nie będzie chciał wpuścić.
If you be mortal, I will not speak to you. I am waiting for the spirit. They come. They come.
He may not speak to Eivor, but perhaps he will speak to the spirit of the Mari Lwyd.
I oczywiście mój mały móżdżek nie potrafił przetransformować tego, żeby po prostu zwykle zrobić tylko to, co zrobię za chwilę. I ja tu chodziłem dookoła, szukałem, żeby odnaleźć jakiś coś, żeby mógł się przebrać, a wystarczyło założyć płaszcz i zapukać jeszcze raz. Ej, to właśnie tak, a ja straciłem 40 minut, nie? Zamiast wejść sobie i sprawdzić, ale dobra.
Oh, spirit, you have finally come. Days ago, a passing cloud foretold your arrival with droplets of sun-scented rain. But what form of being are you beneath this guise of horse and bone? From the realm of the Fae? I know you cannot say. I press no more. Whatever you be, now you are here, the ritual may begin. Oh, but the men of straw must announce you with sparks. Ignite the sky to begin anew, here at the death of the season. Until then, I await you, giving thanks in the glen.
Dobra, co sobie jeszcze podczytałem, że musimy tutaj właśnie wykonać kilka jakichś takich zagadek. <clears throat> Więc przygotujmy ten rytuał, ale
Eowyn said that the Wicker Men must announce me with fire. Perhaps I should set them ablaze.
ja to też zrobiłem ogólnie, bo zresztą widzicie, są podpalone one. I ja to zrobiłem tu wcześniej, bo myślałem, że może muszę je podpalić, ale zrobiłem to wcześniej, a teraz wychodzi na to, że musimy to zrobić teraz, więc mam nadzieję, że ona się zajmie ogniem. Tak, zajęła się ogniem, więc podpalmy jeszcze tą tutaj. Hop.
Jeszcze jakaś? O, jest jeszcze tutaj jedna. <clears throat> Także nie ukrywam, namęczyłem się z tym. A to była naprawdę taka błahostka, na serio. Starczyło założyć kaptur. Ale nie uważałem widocznie. Napiszcie, czy też mieliście taki problem, robiąc tą misję, że nie wiedzieliście i musieliście się sposiłkować panem Google internetem. No i co? No podpali. Nie, dobra, ta się jeszcze nie pali. Teraz się pali. No palą się wszystkie kukły. Jest jeszcze jakaś tutaj? No palą się, ziomek. No i co jeszcze? W takim razie mamy tutaj zrobić? Jeżeli kukły się palą, a on nie ma jeszcze wystarczających... Holy shit. No i co ja mam tu zrobić? Znowu będziemy się męczyć, what the fuck?
Show me.
Show me. Show me your love. Show me the kukła jakaś. Ej, dobra. Okej. Są tu jeszcze jakieś rzeczy w środku. A są to? Czytajmy.
This dagger is placed upside down.
Odwróć ostrze, gdy chcesz z przyszłością rozmawiać i krąg wokół siebie wytycz w gęstej trawie, a gdy cię w kręgu blady świt zastanie, umrze stare i nowe się jeno ostanie. Dobra. Tam jest ewidentnie coś chyba... Ale coś, tu jeszcze mamy coś wewnątrz.
A hangman's noose, a knife, and the vile smells of poison. Three ways to kill someone.
O, to są te. Gdzie będzie laleczka Chucky. Bogaci i biedni <clears throat> trojaką śmierć mają. Stryczki szubienicy dech mi od tych odbierają. Sztylet ich prowadzi w mogiłę głęboką, a od wody ze studni dławią się posoką? Ja nawet nie znam takich słów. Dobra, to jest na zewnątrz. O, o, o. O, ja tu byłem, tylko ja byłem od dolnej części i nie mogłem tutaj się dostać do środka, więc zejdźmy na dół zatem. <clears throat> Kolejny rok wczesnego kwitnienia, wysłałaś te kwiaty z drugiej strony. Za życia zawsze byłaś wieszczem, więc wyobrażam sobie, że oczarowujesz boską publikę na tamtym świecie. Łatka urodziła kolejny miod. Ciekawe, kto to jest Łatka. Mamy tyle kotów. A okej, kot. Jak <clears throat> wielka była nasza miłość. Śpij dobrze, moja bestio. Czy ja mogę tutaj coś czytaj i... A to co to jest? Halo? O, o, o. O.
Two ladles carved from a single branch. The grooves match.
Dobra. O, to może jedli tymi łyżeczkami wspólnie. Ja nie wiem, czy to mi się tutaj... Okej, to już mi się tu pozbierało. Tam mamy jeszcze miejscówkę i tu mamy jeszcze trzy. Więc może... <clears throat> Mam nadzieję, że nie musimy tego robić w żaden jakiś synchroniczny sposób, tylko po prostu...
The statue of a woman, Sabrina, watches me from the water below.
Długa rzeka się wije, jak jej rude loki. Baw się w płyciznach i wirach głębokich, a gdy jakieś dziewicze w odmętach przepadnie, Sabrina o nie zadba w swym królestwie na dnie. No to czegoś musimy jeszcze poszukać. No dobra, <clears throat> sprawdźmy jeszcze może sobie te dwie poszlaki, które jesteśmy w stanie <laughs> sprawdzić. Do góry oczywiście patrzę. Dobra, coś tu jeszcze było z zewnątrz.
Their mouths are open, like they've been screaming secrets.
Czytaj znowu. Opowiedz przyjacielu o lochu bez kraty, opowiedz przyjacielu o drodze w zaświaty. Przemów do mnie, by przemówić, bo przemówić musisz, albo język ci w pył zwykły obróci. Czy ja będę musiał się tym jakoś posłużyć też? Dziwne, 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 dobra. Idźmy tutaj, tutaj. Coś tutaj jeszcze. Dźwięk też jest kozacki. Dobra, czytajmy jeszcze tutaj.
This symbol is one I've seen carved into shields and headstones.
Celtycki węzeł. To wygląda na celtycki węzeł. Zbierz nici, spleć w pełni magii na węz. Jezus, takie trudne te wyrazy, że ja nie umiem ich ten. Który złe w mście upiory otrawi, ściągnąć mocno i taka obrona wystarczy. Nic bowiem nie zmoże siły owej tarczy. No dobra, przeczytaliśmy wszystko. Czy my coś jeszcze tutaj musimy zrobić? Halo, Józek. Rytuał. What we need to do more? Więcej nic nie widzę. Z tej strony gdzieś coś jeszcze jest? Nie, no dobra, ewidentnie to jest... Może teraz już mamy z nim pogadać? Czy ja czegoś nie zepsułem tutaj, jak byłem wcześniej? Możemy z nim... A. Tak. Houston, we have a problem.
Ja przeczytałem sobie tą instrukcję mniej więcej, ale myślałem, że tu już pójdzie po prostu gładko.
Go, Sunin.
To ja nie znaję, co ja mam tu zrobić teraz. No okej. Zagadki. Może my te zagadki powinniśmy jakoś
This dagger is placed upside down.
otwórz ostrze, gdy chcesz sprawić. No dobra, ale ja nie mogę nic z nim zrobić. Nie ma żadnej innej interakcji. Mogę tylko to przeczytać. Samo tutaj też jest tylko... Nie mam pojęcia. Mógłbyś mi coś, Józek, Mogę go w żaden sposób obrócić. Pomóż przygotować. Ej, gościu! To kukły podpalone. Może gdzieś tu muszę niżej zejść. Ale nie wydaje mi się. Więcej tu nie jest Dlaczego? I znowu będę tu jak jakiś ciul głupi tego szukał, a to pewnie jakaś pierdoła znowu jest. Czy one coś oznaczają? Tu tylko strzały mam. Nie wiem. Serio. Ktoś może wie? To bym mógł napisać. Czy wiedział? Napiszcie, czy wiedzieliście od razu. Nie ogarniam, nie ogarniam. Dobra. Tu mamy jeszcze kolejny rok wczesnego kwitnienia, wysłane te kwiaty z drugiej strony ze życia. Nie, no to mi tutaj nic nie mówi.
Two ladles carved from a single branch. The grooves match. I need your eyes, my friend.
Tak.
Ciekawe. Czego tutaj mi to po... Ale co mi po tym?
This dagger is placed upside down.
Wiecie co, ja może, żeby nie tracić czasu, to zaraz do was wracam. I muszę to przeczytać, bo nie ogarniam. Także widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy z powrotem. Czyli powinienem zrobić tak, jak zrobiłem wcześniej. Po prostu założyć płaszcz i powinniśmy móc nim przeprowadzić interakcję. Ale Józek w ogóle na mnie nie reaguje. O, na ściągniętym nie działa i na założonym też. Dlaczego on nie chce ze mną współpracować? Józek, zawiesiłeś się czy co? 6 wskazówek, wszystkie zaliczyłem. No tam są chyba strzały, co? Co to tutaj jest? No strzały. Oj, dobrze, dobrze, nie wiem, co tu się stało, ale... <clears throat> Ale ja to sprawdzę i do was wrócę. No i jesteśmy z powrotem. Co muszę zrobić? To muszę zrobić tak. <clears throat> Wczytaj. Jest. Cofniemy się. Bo możliwe, że ja te... Że zrobiłem je nie w odpowiedni sposób. To jest kur... Gdzie jest druid? Dobra. Okej. Jaka rzeka do najechania? Nie chcę najeżdżać. Dobra. Możemy to. To już było...
This dagger is placed upside down.
<clears throat> Pęk. Okej. To. Raz.
A hangman's noose, a knife, and the vile smells of poison.
To my już to wiemy.
Three ways to kill someone.
<clears throat> Dobra. To już było przeczytane. Idziemy na dwór. Zrobię tak po kolei, jak to było w podpowiedzi, którą musiałem sprawdzić.
This symbol is one I've seen carved into shields and headstones.
Okej.
No.
Two ladles carved from a single branch. The grooves match.
Dobra. I została jeszcze jedna i ta w wodzie jako jest ostatnia.
Their mouths are open, like they've been screaming secrets.
Okej, i ostatnia jest tutaj. Więc popędźmy też do niej. Uuu, i w kamień. Dobrze, nie w głowę. Okej.
The statue of a woman, Sabrina, watches me from the water below.
Dobra. No i generalnie robiliśmy to tak, jak chciała podpowiedź. Próbujemy wrócić, chyba że coś się zepsuło w grze i... Dobra. No i zobaczymy, czy teraz on będzie chciał ze mną rozmawiać. No nie, nie chce ze mną ewidentnie rozmawiać.
Survey the area, Synin.
Nie, podpalę jeszcze raz te dziady. Nie wiem, czy to mi coś da, ale... On coś tam o nich mówił ogólnie, ale nie wiem, czy to ma coś wspólnego z tym, co my tu mamy jeszcze zrobić. Jak się zapalą. Dobra, kaptur mamy ciągle założony. <clears throat> Boję się, że będę musiał się cofnąć znowu do tyłu i to robić od początku. No i co? No nie wiem, gościu się chyba naćpał i no nie chce ze mną rozmawiać. Halo. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jest problem ewidentnie.
Wrócę do was, jak to znajdę. Ej, dobra, ludziska, <clears throat> ja tu jeszcze postanowiłem dograć sobie motyw. Cofnąłem się z powrotem do tego Tewdera i nie wiem, czy dobrze robię. Nie, kurwa, cicho! Żadnego trąbienia mnie tutaj. <laughs> Kotek miałknął, sorry za takie, ale postanowiłem to cofnąć i
They roar! Do you hear them? A chorus of fire!
That should be the last one. Back to the druid.
już mogę cofnąć się do druida. Wystarczyło je podpalić nie pochodnią, tylko strzelając, ale ja jeszcze nie rozkminiłem, nie wiem,
This dagger is placed upside down.
czy ja muszę to ogarnąć, czy nie, ale na pędziku jeszcze to zrobimy.
A hangman's noose, a knife, and the vile smells of poison. Three ways to kill someone.
Aczkolwiek nie wiem, czy jest czas tracić czas na to, bo mogę z nim po prostu porozmawiać. Nie muszę tak jakby tych zagadek, więc ja nie wiem, o co tu chodziło.
This symbol is one I've seen carved into shields and headstones.
Ale dobra, pomińmy to. Podpaliliśmy te kukły, bo mamy możliwość, mamy założoną maskę, podejdziemy do niego i spróbujemy porozmawiać. Nie wiem dlaczego, ja mówię, ja cofnąłem się do momentu, gdzie piliśmy z Tewderem i potem on zginął. Więc zobaczmy to i dograjmy jeszcze sobie to, co...
Speak to me, O wind.
I've come to ask you a single question.
Something about your demeanor and your physical manifestation now gives me pause.
Bo nie jestem tym duchem.
Are you truly a spirit of light?
Jestem duchem śmierci.
I am a spirit as any other.
<laughs> Jestem duchem jak wszystkie inne.
Then prove it. You must know the depths of the world's mysteries before I will help you. Tell me the proper use of charms.
Very well. Ask your riddles.
Fuck.
Which is the charm that weds souls?
O kurwa, ja nie
Which is the charm that weds souls?
A, dobra, okej.
What are these things he's asking me?
Okay. Czyli czy tak, czy siak <clears throat> jednak jest problem taki, że trzeba doczytać te informacje, żeby Eivor mógł na nie odpowiedzieć, więc możemy to na pędziku zrobić.
There must be trinkets around his house that will help.
Czyli jeżeli ktoś z was dopiero tu ma zamiar być, albo już był,
Two ladles carved from a single branch. The grooves match.
to tak. Nie rzucajcie pochodniami, podpalajcie strzały. Nie wiem, czy to w czymś pomoże, czy po prostu mi się tu zbagowało.
Their mouths are open, like they've been screaming secrets.
Ja sobie to przypominam, bo to już robiłem. Coś jeszcze tutaj było z tych wszystkich? Nie, jestem druid i ostatnie to na dole. Bęk. <clears throat> Więc sczytajmy sobie jeszcze to.
The statue of a woman, Sabrina, watches me from the water below.
Sabrina, Sabrina, Sabrina. Dobra, ja bym chciał sobie jeszcze tą skrzynię tutaj wydobyć. Na pędziku. Dobra, może sobie to zrobimy. No, nie wiem, tak jak mówię, teraz nie jestem w stanie się do tego odnieść, czy to była moja wina, że ja tu wcześniej jakąś interakcję zrobiłem z tym wszystkim, czy po prostu gra sobie pomyślała, a zrobię go w balona, niech się powkurza trochę chłopaczyna. <clears throat> I nie ukrywam, troszeczkę się, za przeproszeniem, bardzo mocno podenerwowałem, ale na szczęście ogarnąłem sytuację. Więc jeżeli komukolwiek z was by misja się zawiesiła, proponuję cofnąć sobie save'a do momentu zabicia, znaczy imprezy z Tewderem i podpalenia strzał. Podpalenie strzał używając łuku, a nie tak jak ja to zrobiłem pochodniami. Dobra, podejdźmy jeszcze raz do niego i zobaczymy, co on... Dobra.
Speak to me, O wind. Have you found yourself?
Yes.
If you are a spirit of light, answer me this.
Yes.
Which is the charm that weds souls?
Podwójna łyżka, easy.
The charm of the double spoon.
E?
Yes, such that a wedded pair can sup broth together.
Tak, tak.
Man and woman are made of earth, of water, and wind. Which charm clods the earth, dries the water, and stills the wind?
A czy będziemy mieli więcej odpowiedzi, żeby mnie ta gra nie zrobiła, bo ja nie...
Threefold death stops life's wind, returns a body to earth, and renders water into poison.
Dokładnie.
Threefold death is the charm.
A, to były te amulety, gdzie było w to.
Which charm protects from evil spirits?
Złymi duchami? Celtycki węzeł.
The symbol of the Celtic knot wards off harm.
A secure knot indeed. Only one of light need not fear it. <laughs> You are a spirit of light. Mabon be praised. Would you like some bread and cream?
Śmietany?
No, just the answer to a question.
Nie, sraczki dostanę.
This herb pouch made its way to Gloucester in the hands of a strange man. Do you know it?
Aye, a mix to help him sleep. I filled this very pouch. And over a dandelion wine, he spoke fondly of his home, Cuth Lodron.
Wiecie, co na sen najlepsze.
Kudlodron. <clears throat> Very well. I thank you, Hailwyn, but this spirit has others to visit this harvest moon.
Go with the wind and leaves, good friend of the hills.
Zagadki i wskazówki.
Kuth Ladron. Strange name. Meanwhile, Modron awaits me at the stones nearby.
Tak. Ona prawdopodobnie na nas czeka. Zagadki i wskazówki. My sobie kolejną część, bęk, dwa poziomki i mamy 8. Więc ja sobie przyznam, skradziony król. Ja w tym momencie zakończę, bo i tak już jestem na tyle poddenerwowany, że nawet nie będę nagrywał dzisiaj sobie Cyberpunka z tego względu, że głowa mnie po prostu zaczęła od tego boleć, że nie potrafiłem tego zrobić, że mi to się zacięło, że musiałem się cofnąć dwa razy. I ja się tak poświęcam, a ja nawet jednak teraz chcę lajki. Tak, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję. Postarałem się i jeszcze to dograłem, ładnie zmontowałem, żeby było pięknie. Ja was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Widzimy się!